Ponownie w programie Istota Rzeczy wita Jarosław Szczepański. Gościem tej części programu jest pani redaktor Agnieszka Zagner z tygodnika Polityka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
1 listopada, czyli 2 dni temu, odbyły się w Izraelu wybory parlamentarne. Wybrano 120 posłów, bo taki jest tam tej wielkości parlament. W efekcie po roku odstawienia od władzy Netanyahu, partia Netanyahu i prawica powróciły do władzy. Czym to grozi?
Sam Netanyahu jest politykiem dość przewidywalnym.
No on już jest wiele lat.
Oj tak, on jest politykiem rekordzistą. On był przez 12 rekordowych lat z rzędu premierem i jeszcze wcześniej w latach 90., więc to jest polityk bardzo doświadczony. I o tyle, o ile można powiedzieć, po Netanyahu wiemy, czego się spodziewać. Jest to polityk absolutnie prawicowy, o poglądach nacjonalistycznych, ale nie ma tutaj żadnej nowości. Natomiast to...
Bo to, żeby on przejął władzę, on nie ma 61 głosów w parlamencie, tylko ma, nie pamiętam ile.
Likud wprowadził, sam Likud, którego Netanyahu jest szefem, wprowadził 31 członków Knesetu, natomiast koalicja...
Czyli jeszcze 30 mu jeszcze brakuje.
Już mu dzisiaj nie brakuje, <laughs> dlatego że tak naprawdę z ostatnich informacji wiemy, że tak naprawdę będzie miał bardzo stabilną większość, 64 bodajże mandaty.
Już mu nie brakuje.
To jest naprawdę jak na warunki izraelskie, które zdarzało się, że wisiały na jednym członku Knesetu. To jest bardzo komfortowa sytuacja dla polityka. Natomiast to, co martwi również dość dużą część izraelskiej opinii publicznej, to dojście do władzy ugrupowań skrajnie nacjonalistycznych, rasistowskich. Padają nawet w debacie publicznej oskarżenia o neofaszyzm. A to są bardzo poważne oskarżenia w wykonaniu izraelskim, dokładnie tak.
Neofaszyzm w wykonaniu izraelskim to jest...
Jest to dość zaskakujące, ale mówimy tutaj o dwóch ugrupowaniach, które szły taktycznie w jednym bloku, który nazywa się religijny syjonizm. Jest to partia Becalela Smotricza, który o sobie sam mówi, że jest dumnym homofobem, który chętnie widziałby Izrael jako państwo teokratyczne, oraz Itamara Ben-Gwira, który jest spadkobiercą ideologicznym terrorysty izraelskiego Meira Kahane.
założyciela partii Kach, która została uznana również za organizację terrorystyczną nie tylko w Izraelu, ale także w Stanach Zjednoczonych, w Unii Europejskiej, w Kanadzie. Ta partia została zdelegalizowana w latach 90. i nie może w ogóle brać udziału w wyborach. I Meir Kahane, a teraz Itamar Ben-Gvir, no to w zasadzie jest wypisz, wymaluj, to są te same poglądy, to znaczy powiedzenie o nim, że jest skrajnym nacjonalistą, to jest powiedzenie o wiele za mało. To jest człowiek, który sam na koncie ma kilkadziesiąt oskarżeń o podżeganie do nienawiści. To jest człowiek, który swego czasu uważał, że należy po prostu pozbyć się arabskich mieszkańców Izraela. Później rzekomo spokorniał i złagodniał i trochę zmienił poglądy, czego taką wymierną manifestacją miało być usunięcie ze ścian jego domu, zresztą w osiedlu żydowskim na zachodnim brzegu, zdjęcia Barucha Goldsteina, słynnego zamachowcy z meczetu w Hebronie, w którym zmasakrował, zamordował 29 osób, strzelając z broni automatycznej. I to jest człowiek, który odwołuje się do tego typu tradycji, który szedł do tych wyborów właściwie z hasłem zmian w wymiarze sprawiedliwości, które miałyby z grubsza polegać na tym, że po dojściu do władzy Kneset miałby możliwość anulowania, odrzucania wyroków Sądu Najwyższego Izraelskiego.
Przepraszam, on się szkolił u ministra Ziobry?
No, brzmi to dość...
No właśnie.
Tak, ja mam takie wrażenie, że czasami te poglądy tej skrajnej prawicy izraelskiej, no one tak...
Rodem z Nadwisły?
No, nie wiem, kto kogo tutaj inspiruje, bo to jest właśnie trudne do powiedzenia, kto był pierwszy.
No właśnie. Mhm.
Natomiast rzeczywiście jest to dość groźne w kontekście tego, co zwykło się przyjmować za pewnik, że Izrael jest jedyną demokracją na Bliskim Wschodzie. Jeżeli zostaną...
No, wybory są demokratyczne.
Wybory są demokratyczne, natomiast jeżeli zostaną zdemontowane instytucje, a to wiemy z naszego podwórka, do czego doprowadziło. Jeżeli Izrael poszedłby tą samą drogą, to będzie to bardzo groźne dla samego kraju, dla przyszłości tego kraju. Jest to bardzo niepokojące. I patrząc na tę układankę wyborczą, Benjamin Netanyahu, prócz tych dwóch polityków, o których wspomniałam, do swojego bloku dołoży jeszcze dwie partie religijne, które też nie są niczym nadzwyczajnym w izraelskiej scenie politycznej, bo jedna partia reprezentuje Żydów tak zwanych Mizrahim, czyli Żydów orientalnych, druga aszkenazyjskich. Obie zresztą też zwiększyły swoje...
Czyli tych z regionu Europy Środkowo-Wschodniej.
Tak, ale to są dwie również religijne partie, które mają swoją agendę polityczną i które będą walczyły również o zwiększenie praw i przywilejów tej ortodoksyjnej części izraelskiego społeczeństwa. Więc taka nam się tutaj konstelacja zrodziła po raz pierwszy zresztą w historii Izraela, tak skrajnie prawicowa, bo mieliśmy do czynienia z rządami prawicowa i religijna.
Prawicowa i religijna.
Partie prawicowe też nie są niczym, partie religijne też nie są niczym nadzwyczajnym, jeżeli chodzi o popieranie rządów. W przeszłości one popierały rządy i wchodziły do koalicji wyborczych. Natomiast w tej chwili to, co dzisiaj, znaczy ten kształt rządu izraelskiego jest nieporównywalny z tym, z czym mieliśmy do czynienia do tego czasu.
Czy to nie jest tak, że <clears throat> przez ten rok, bo to rok był od poprzednich wyborów, to są
Tak. Piąte. Mhm.
piąte wybory w ciągu 5 lat? 4.
No nawet nie, chyba nawet nie czterech, bo to w 2019 ten cykl wyborczy się rozpoczął.
3. Nawet nie. No tak, to 3. Zaczął. Czy przez ten rok od odejścia Netanyahu i do powrotu Netanyahu to coś zostało zmienione gospodarczo, prawnie, co teraz by Netanyahu wyniosło do władzy? W sensie takim, że coś naprawiano z jego działań, zmieniano, tak dla dobra ogółu, a teraz nagle to dobro ogółu się przekształciło z powrotem w Netanyahu i jego akolitów.
Rząd Jaira Lapida był rządem dość słabym. Po pierwsze dlatego, że był złożony z aż 8 partii koalicyjnych, co o bardzo różnym profilu. To była dość egzotyczna koalicja, powiedzmy to sobie szczerze. Po raz pierwszy do rządu weszły, znaczy był to rząd również oparty o partie arabskie. Te agenda polityczna tych ugrupowań była skrajnie odmienna. W ostatnim czasie ten rząd w zasadzie trwał, zawieszony na tym jednym mandacie, który ostatecznie w momencie, kiedy Rzeczniczka dyscypliny partii się jakby obraziła i uznała, że nie będzie popierać koalicji. Trzeba było przeprowadzić nowe wybory. Więc w tym czasie, w mojej ocenie, w Izraelu nie zaszły jakieś dalekosiężne zmiany, które zmieniałyby kształt Izraela. Partiom arabskim nie udało się na przykład znacząco zwiększyć komfortu życia arabskiej części Izraela, która stanowi aż 1/5, to jest 20% również wyborców.
Ludności.
Ci wyborcy mają prawa wyborcze.
Bo mają prawa wyborcze mieszkańcy arabscy.
Tak, mieszkańcy w Izraela mają prawa wyborcze również arabscy. Natomiast frekwencja wśród społeczności arabskiej jest wielokrotnie, znaczy może wielokrotnie nie, no ale jeżeli na przykład ta ogólnokrajowa sięga 70%, to w tych wyborach to było bodajże wśród arabskiej mniejszości było o 15%, 15 punktów procentowych mniej.
Czyli sami sobie szyją, że tak powiem, buty słabe, właściwie bambosza.
No tak, tylko że społeczeństwo jest rozczarowane. Nie tylko część arabska społeczeństwa izraelskiego, ale społeczeństwo, po pierwsze, nie widać możliwości, ja nie widzę możliwości rozpoczęcia, a następnie zakończenia negocjacji pokojowych, chociaż jest słynne powiedzenie Benjamina Netanyahu, że negocjacje pokojowe najlepiej kończyć wtedy, kiedy się je zacznie.
Czyli w ogóle ich nie prowadzić.
Czyli najlepiej ich w ogóle nie prowadzić. W obecnej konstelacji, moim zdaniem, na powrót do rozmów pokojowych w ogóle nie ma mowy.
Pokojowych między Arabami, między Palestyną, Palestyńczykami.
Między Palestyńczykami tak, nie ma. Proces pokojowy, który rozpoczął się w latach 90. w Oslo, w tym momencie jest martwy i nikt tak naprawdę, łącznie z rządem Lapida, nie zrobił nic, żeby go wskrzesić. Ponadto
No to teraz nikt nie wskrzesi na pewno.
tym bardziej nie wskrzesi go teraz. Ponadto warunki życia się nie poprawiły. Ponadto, jeżeli chodzi o tak zwane kwestie bezpieczeństwa, to widać, że to przesunięcie izraelskiego społeczeństwa na prawo, co widzimy w odbiciu wyników wyborczych, wiąże się również z tym, co dzieje się w Izraelu i w bliskim sąsiedztwie, czyli na zachodnim brzegu. Od roku, a w zasadzie od wiosny, mamy wzrastającą falę przemocy. Izraelska armia próbuje wyłapywać bojówkarzy na zachodnim brzegu. Tak naprawdę podsycając również, wchodzi na teren, dokładnie.
No bo wchodzi na teren.
I dzisiaj izraelskie społeczeństwo miało wrażenie, i na tym w zasadzie również Benjamin Netanyahu zbudował swoje zaplecze, że tylko on jest w stanie być politykiem tak twardej ręki, że on przykręci śrubę i doprowadzi do zmniejszenia przemocy i eskalacji tej przemocy. Czy tak będzie? Ja nie jestem wcale przekonana, że to się musi udać. Niemniej jednak społeczeństwo izraelskie w to wierzy.
A jednym zdaniem stosunki polsko-izraelskie <clears throat> ulegną jakiejś zmianie, poprawie, przynajmniej do wyborów przyszłorocznych w Polsce?
Powiedzmy tak, od 2018 roku w tych stosunkach panuje impas, by nie powiedzieć kryzys. Benjamin Netanyahu rzeczywiście z tą władzą jest mu pewnie bardziej po drodze niż z inną, skoro Viktor Orban dzisiaj powiedział jedno wielkie mazel tov do Netanyahu.
Netanyahu.
Więc powiedzmy, że jest to rzeczywiście powiedzmy ta część polityczna, która ten kierunek.
Ten kierunek.
Natomiast nie zapominajmy, że jest kilka raf po drodze. No, pierwszą rafą była ustawa o IPN-ie zarządów Netanyahu i zarządów PiS, która jednak doprowadziło do tego rozłamu. Potem mieliśmy ustawę o tak zwanym mieniu bezspadkowym. Teraz mamy awanturę o wycieczki izraelskie w Polsce oraz wciąż niezakończoną sprawę powołania nowego ambasadora Polski w Izraelu. W tej chwili placówka w zasadzie jest nieobsadzona. Więc tak, więc pytanie, znaczy <laughs> ja nie wiem, na ile Benjamin Netanyahu będzie miał taką wolę przywrócenia tym stosunkom lepszego wymiaru, bo szczerze mówiąc do tanga również trzeba dwojga i też pytanie, tak, pytanie, czy polski rząd wykaże się tutaj w jakimkolwiek wymiarze determinacją, żeby rzeczywiście te stosunki naprawić.
No jest chargé d'affaires. Tak mówią.
Na razie ja nie widzę takich.
A wysłaliśmy już te gratulacje z przepraszam Netanyahu, czy jeszcze nie? My jako Polska mówię.
Oj, tego nie wiem. Widziałam tylko gratulacje ze strony Viktora Orbana, ale nie zdziwię.
Właśnie. Właśnie, bo ja polskich nie zauważyłem jeszcze jak do tej pory.
Też nie zauważyłam,
Się pospieszyli.
żeby te gratulacje poszły. Ale pamiętajmy o tym, że też nie żyjemy w próżni. Benjamin Netanyahu chciałby już ubrać się trochę w takie pióra takiego męża stanu. On sam już się zgłasza na ochotnika do tego, żeby być na przykład mediatorem w konflikcie ukraińsko-rosyjskim, a właściwie w tym, żeby On się spodziewa, że zostanie poproszony, żeby taką rolę pełnić. Więc to też jakoś zahacza o relacje z Polską. Zresztą w Polsce, do Polski przeniosła się ambasada Izraela z Ukrainy, więc tutaj mają tymczasową siedzibę.
Z Ukrainy. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Agnieszka Zagner z tygodnika Polityka.
Bardzo dziękuję.
Za chwilę spotka się z Państwem w programie Z drugiej strony Jolanta Erol i porozmawia z Rafałem Jedwabnym, czyli wiceprzewodniczącym Związków Zawodowych Sierpień 80, którzy jutro organizują protest w Warszawie przeciwko wysokim cenom energii. A o 20 z profesorem Pawłem Bogdańskim z Poznania o otyłości wśród dzieci. Ja się żegnam, do widzenia, do jutra, a jutro będę rozmawiał z Tadeuszem Woleńskim z Tel Awiwu. No pewnie też o wyborach, tylko o tym, jak to tam widać. Dziękuję bardzo, do jutra.